Szanowni Państwo, gromadzimy się tutaj nieprzypadkowo. Nieprzypadkowo, bo mamy do tego prawo, mamy możliwość, która właśnie rozpoczęła się od momentu podpisania porozumień sierpniowych, powstania Solidarności. Możemy śmiało, wolno i otwarcie artykułować swoje myśli, poglądy, bo żyjemy w wolnej Polsce. Nie byłoby tej wolnej Polski bez wielu działań, wielu ludzi, ale przede wszystkim Solidarności, tego dziesięciomilionowego ruchu. To dzięki nim możemy dzisiaj spotykać się w tym miejscu, to dzisiaj możemy słuchać pięknej muzyki. I właśnie ta muzyka, to niesamowite wydarzenie, ten głos bardów Solidarności spajał jak mało co i mało kto dziesięć milionów naszych polskich serc. Jacek Kaczmarski, Przemysław Gintrowski, pozostali bardowie, o których za chwilę dziewczyny tutaj jeszcze nam powiedzą, niosły swoją, swoim głosem, muzyką i poezją nadzieję na to, że będziemy kiedyś żyli jeszcze w wolnym kraju. I to marzenie się spełniło. Jestem niezwykle dumny i zaszczycony, że mogliśmy jako Starostwo Powiatowe w Mońkach zorganizować ten koncert, to wydarzenie muzyczne. Dwa projekty. Pierwszy projekt Bardowie Solidarności, drugi koncert Marka Dyjaka z zespołem. Myślę, że będą czymś wyjątkowym. To będą te emocje, które towarzyszyły naszym rodzicom, naszym dziadkom. Mówię z, z mojej perspektywy, człowieka młodego, który tą komunę pamięta już tak nie za bardzo, ale, ale to wy po części tutaj też uczestniczyliście w tym, w tym ruchu i w tych zmianach.
Kaczmarski, Przemysław Gintrowski, Maciej Pietrzyk, Katarzyna Pilarska, Jan Krzysztof Kelus, Jan Pietrzak, Maciej Zembaty i inni. To pieśniarze, kompozytorzy, poeci, zwani bardami wolności i Solidarności. Stanowili wielkie zagrożenie dla władz peerelowskich. Ich twórczość była częścią walki o wolność Polaków uwięzionych w jarzmie komunizmu.
Byli kontestatorami ówczesnego młodego pokolenia, któremu przyszło żyć i funkcjonować w ramach totalitarnego państwa. Byli głosem pokolenia zapomnianego, zniewolonego przez ustrój, ale wierzącego, że tak nie będzie zawsze.
Ich utwory wykonywane były potajemnie w kościołach, podczas strajków robotniczych, w stoczniach, kopalniach i innych zakładach pracy. To one dodawały otuchy i siły ludziom zaangażowanym w walkę o wolną Polskę.
Zapraszamy na koncert zespołu Bardowie Solidarności, który zaprezentuje utwory z tamtych lat.
Słowa mówionego używać, nie tylko śpiewać, ale e, i na początku mamy przygotowane kilka słów, ale w zasadzie trochę byśmy się powtarzali po tym pięknym wstępie, za który dziękujemy bardzo. Także po prostu zaczniemy od pierwszego utworu, który no jest oczywisty i czasami Szukamy jakichś rzeczy, które nie są oczywiste, ale w tym przypadku, mimo tego, że utwór oczywisty jest naprawdę najlepszym, żeby od niego zacząć. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam blat, a mury runą, runą, runą i pożerwią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam blat, a mury runą, runą, runą i pożerwią stary świat. Wkrótce na pamięć się znaliby i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc i klaskali w rytm, jak wystrzał poklask ich brzmiał, i ciążył łańcuch, zwlekał świt, a on wciąż śpiewał i grał. Nie mam teraz czasu dla ciebie, nie widziała cię długo matka. Jeszcze trochę poczekaj, dorośli. Opowiemy ci o tych wypadkach, o tych dniach pełnych nadziei, pełnych rozmów, sporów gorących, o tych nocach kiepsko przespanych, naszych sercach mocno bijących, o tych ludziach, którzy poczuli, że są wreszcie teraz u siebie, solidarnie walczą o dzisiaj i o jutro także dla ciebie. Jeden zraniony, drugi zabity, krwi się zachciało słupskim bandytom. To partia strzela do robotników. Janek Wiśniewski padł. Jeden zraniony, drugi zabity, krwi się zachciało słupskim bandytom. To partia strzela do robotników. Janek Wiśniewski padł.
Krwawy kociołek to kat Trójmiasta, przez niego giną dzieci i niewiasty. Poczekaj, draniu, my cię dostaniem. Janek Wiśniewski padł. Stoczniowcy Gdyni, stoczniowcy Gdańska, idźcie do domu, skończona walka. Świat się dowiedział, nic nie powiedział. Janek Wiśniewski padł. Otuleni w swoją obecność, czując w ustach wspomnienia smak, niedbajność ową konieczność, co w twarzy sypie nam mak. Noc jest jedna, świt jest po nocy, pod zamkniętą powieką trwa blask i nikomu nie zabraknie pomocy. Dopóki nie zabraknie mu nas. Gdzie estrada to wtręt z obcej mowy, podobnie jak przemoc i gwałt, gdzie myśli nie chowa się słowa, lecz jawny jej nadaje się kształt. Gdzie rozpacz i ból są kojone i żadna nie kala się łza, gdzie dziecko bezpiecznie zrodzone siądzie obok jagnięcia i lwa.
Mój brat, wielki przyjaciel, wielki przyjaciel mojej rodziny, ale też i Moniek, Marek Dyjak i jego zespół. Wielkie brawa!
Bardzo mi bliskie Podlasie w ostatnich trudnych czasach przyjęło mnie do swojego serca. Wśród was, najkochańsi Państwo, w Mońkach są już moi bliscy mi ludzie. Już do was wracam, to już nie jest przyjazd, tak, tylko to już jest spotkanie rodzinne. Mówię tu o mamie Błażeja i tak dalej, o, o, po prostu o, o przyjaciołach, o młodszych, o starszych, których spotykam i ściskam z radością.
Wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę, ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści. Strzeż mnie, Boże, co postanowisz, niech się ziści, niechaj się Wola twoja stanie, ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści. Strzeż mnie, Boże. Ze swojej drogi zejdę, będę z tobą. Dokądkolwiek pójdziesz, cokolwiek zrobisz, będę z tobą. Gdziekolwiek się zwrócisz, cokolwiek powiesz, będę z tobą. Ze swojej drogi zejdę, będę z tobą. Dokądkolwiek pójdziesz, gdziekolwiek się zwrócisz, będę z tobą. Jak i w pierwszym, tak i w ostatnim dniu będę z tobą. A ja jestem, proszę pani, na zakręcie. Ode mnie widać niebo przekrzywione. Pani mówi, basta, pauza, pa. Pani mi nie zazdrości. Lepiej chodźmy, bo papieros zgaśnie. Niedługo, proszę pani, będzie rano. On czeka w domu. Pewnie wcale dziś nie zaśnie. A robotnicy wstaną. A ja jestem, proszę pani, na zakręcie. Choć Gdybym chciał, dawno bym się urządził. Już widzę pieska, pieska stół. Wystarczy, żebym stał się miły. Pani także kiedyś była na zakręcie. Dziś pani dostrzega, proszę pani, te realia. I haruje pani jak ten muł, a moje życie kolebie się niczym balia.